Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Pasieka Marcyś. Dzisiaj niestety zostawiłem w innym samochodzie statyw, dlatego będzie tylko taki króciutki film, natomiast chciałem Wam pokazać, bo jestem w trakcie przeglądów. Jak na razie tutaj to niewielkie pasieczysko wygląda zdecydowanie najlepiej. Mam tutaj prawie wszystkie matki od Karola Kamińskiego. Oczywiście nagram jakieś podsumowanie, powiem, jakie linie najlepiej powychodziły. Tutaj akurat macie celkę. Wszystkie ramki od góry do dołu są zalane gęsto pszczołą. Tutaj oczywiście wiaderko, suplementy dla pszczół odpowiednie, moja własna mieszanka. W tym roku zmieniony skład, więc będę testował. Tak to w tej chwili wygląda. Pszczoły pięknie latają. Wspaniała pogoda, kilkanaście stopni na plusie. Widzę, że pszczoły już noszą pierwszy pyłek, więc super. Dzisiaj oczywiście dostały już pierwszy zastrzyk z syropu i witamin. I tak, krainki bardzo fajnie, duża siła. Bakfasty są silniejsze na wiosnę niż je zazimowałem, ale oczywiście zużycie pokarmu również o wiele większe. Jak będzie z miodnością? Nie wiem. W tym roku się przekonam, będę wiedział nieco więcej na ten temat. Pszczoły są łagodne. Tutaj dostały ciepły syrop. Więc cóż, ja oczywiście wracam do pracy. Dzisiaj ciężki dzień na pasiece. Jutro yy, też kilka prac. Ma być ponad piętnaście stopni, więc w rodzinach, w których mam jakieś tam problemy, będę interweniował, będę robił przeglądy. Więc mam to pozaznaczane. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś. Pozdrawiam.